Iwona Święs, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Przegląd Inwestycyjny. Jest to program, w którym będziemy przedstawiać Państwu inwestycje zrealizowane przez samorząd gminy Bobowa. W tym odcinku podsumujemy inwestycje zrealizowane w roku 2019. Zaczynamy! W Bobowej przy ulicy Zielonej powstał Park Geologiczno-Przyrodniczy. Jego oficjalne otwarcie odbyło się w czerwcu. Symbolicznego przecięcia wstęgi dokonał burmistrz Bobowej Wacław Ligęza wraz z zaproszonymi gośćmi. Park oraz znajdujące się tuż obok miasteczko rowerowe poświęcił ksiądz dr Marian Chełmecki. Budowa parku trwała niespełna 2 lata i była możliwa dzięki pozyskaniu na ten cel dofinansowania w kwocie ponad 1 000 000 złotych w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. Park został wyposażony w urozmaiconą szatę roślinną oraz elementy przestrzenne, czyli urządzenia zabawowe czy też małą architekturę. Dodatkowo stworzono wzniesienia geologiczne zawierające roślinność i skały charakterystyczne dla regionu Tatr, Pienin, Beskidów czy Gór Świętokrzyskich. W parku znajduje się również zaczątek kolekcji drzew oraz niewielki sad. Od początku roku szkolnego na terenie naszej gminy działa żłobek samorządowy. Jest to pierwsza tego typu placówka w gminie Bobowa. Mieści się on w Sędziszowej. Opiekę znajdują w nim dzieci od 20 tygodnia do 3 roku życia. Dotacja na utworzenie żłobka w wysokości 244 tysięcy złotych pochodziła z rządowego programu Maluch Plus. Burmistrz Bobowej Wacław Ligęza promesę na ten cel odebrał 7 marca ubiegłego roku w Małopolskim Urzędzie Wojewódzkim. Prace remontowe związane z przystosowaniem i adaptacją wolnych pomieszczeń w Szkole Podstawowej w Sędziszowej trwały w wakacje ubiegłego roku. Kompleksowo przygotowana została m.in. główna sala żłobka, kuchnia, zaplecze sanitarne, szatnia oraz pomieszczenie na wózki. Żłobek swoją działalność rozpoczął 1 września 2019 roku. Dostępny jest on dla mieszkańców całej gminy. To świetna alternatywa dla rodziców, którzy pracują, a nie posiadają odpowiedniego sposobu na opiekę nad dzieckiem. Teraz mogą zostawić dziecko pod opieką w żłobku i pójść do pracy, a po zakończeniu dnia roboczego odebrać swoją pociechę. W szkołach podstawowych w Bobowej, Brzanie, Jankowej, Siedliskach i Stróżnej wyremontowano i przystosowano pomieszczenia na oddziały przedszkolne. Zakres prac obejmował m.in. roboty murarskie, montaż nowych drzwi oraz okien, czy malowanie ścian i sufitów. W niektórych przypadkach konieczna okazała się przebudowa sieci wodno-kanalizacyjnej oraz instalacji centralnego ogrzewania. Kwota, jaką gmina Bobowa przeznaczyła na ten cel, oscyluje w granicach 700 tysięcy złotych. Świeżo wyremontowane pomieszczenia odebrane zostały w sierpniu. Czekały więc na początek roku szkolnego i przyjęcie przedszkolaków. Dzięki tej inwestycji najmłodsi mają teraz komfortowe warunki do zajęć i zabawy.
W sierpniu i we wrześniu dokonano odbiorów końcowych wyremontowanych sal gimnastycznych w szkołach podstawowych na terenie gminy Bobowa. Wartość zadania, które podzielone było na dwa etapy, to blisko 700 tysięcy złotych, a dofinansowanie na jego realizację gmina Bobowa uzyskała z budżetu Ministerstwa Sportu i Turystyki. W Brzanie, Siedliskach oraz Wilczyskach wykonano m.in. prace takie jak cyklinowanie, szpachlowanie i malowanie istniejącego parkietu, montaż nowych listew wokół parkietu czy malowanie linii boisk. Natomiast w Bobowej i Stróżnej nastąpiła kompleksowa wymiana parkietu na nowy. Remont sal zwiększył ich funkcjonalność. Dzięki temu uczniowie na lekcjach wychowania fizycznego będą ćwiczyć w bardziej komfortowych warunkach niż miało to miejsce wcześniej. W grudniu dokonano odbioru boiska sportowego przy szkole podstawowej w Brzanie. Zakres projektu obejmował wykonanie prac takich jak przygotowanie terenu pod inwestycję, dostawa i ułożenie nawierzchni oraz zakup urządzeń sportowych, instalacji, a także ich montaż. Koszt przebudowy boiska wyniósł 300 tysięcy złotych. Zadanie zostało zrealizowane dzięki pozyskanej dotacji z województwa małopolskiego w wysokości 136 tysięcy złotych. W wyniku realizacji zadania powstał bezpieczny obiekt sportowy w postaci boiska wielofunkcyjnego przystosowanego do uprawiania wielu dyscyplin sportu, m.in. piłki ręcznej, koszykówki czy siatkówki. Niezwykle ważna inwestycja została wykonana w Bobowej. Przy ulicy Węgierskiej powstał nowy parking, który będzie służył mieszkańcom całej gminy Bobowa. Podczas otwarcia obiektu przedstawiciele władzy oraz zaproszeni goście symbolicznie przecięli wstęgę. Tym samym parking został oficjalnie oddany do użytku. Całkowita wartość zadania to blisko 1,5 miliona złotych. Dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020 wyniosło prawie 1 200 000. Nowe miejsca parkingowe oznaczają większą wygodę dla podróżujących, a zwłaszcza dla tych, którzy podróżują komunikacją zbiorową, a do Bobowej przyjeżdżają własnym samochodem i zostawiają pojazd na czas swojego pobytu w pracy. Warty nadmienienia jest fakt, iż parking znajduje się w centrum Bobowej, w bezpośrednim sąsiedztwie zajezdni autobusowej oraz bliskiej odległości od dworca kolejowego. W Bobowej zakończone zostały prace związane z przebudową czterech odcinków i zmianą sieci wodociągowej azbestowo-cementowej na przewody polietylenowe. Wartość zadania to ponad 160 tysięcy złotych. Gmina Bobowa na ten cel otrzymała dofinansowanie na poziomie 68% w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. W gminie Bobowa całkowita długość sieci wodociągowej wynosi ponad 63 km, a sieci kanalizacyjnej 110,5 km.
Warto dodać, że w najbliższym czasie nastąpi rozbudowa oczyszczalni ścieków. Rozstrzygnięto już przetarg na realizację tego zadania. Za ponad 2 miliony złotych zostanie dobudowany trzeci bioreaktor zwiększający przepustowość istniejącej oczyszczalni. Dofinansowanie na ten cel ze środków pozabudżetowych wyniesie co najmniej 68%. Komunikacja jest niezwykle ważna w codziennym życiu każdego z nas. Niezbędne do tego są drogi. Gmina Bobowa dba o to, aby jej mieszkańcy mogli poruszać się po drogach, które gwarantują komfort i bezpieczeństwo podróży. Każdego roku podejmowane są działania, aby wykonać nowe drogi tam, gdzie jest to konieczne oraz wyremontować te drogi, które takiego działania wymagają. W roku 2019 w gminie Bobowa zostało wyremontowanych kilkanaście odcinków dróg, a w kilku miejscach wykonano nowe drogi. Została położona tam nowa nawierzchnia asfaltowa. Łączna długość nowych oraz wyremontowanych dróg w roku 2019 wyniosła 9,5 km. Na ten cel zostało wydane blisko 3 miliony złotych. Dzięki temu mieszkańcy gminy Bobowa mogą poruszać się pojazdami lub pieszo w bardziej komfortowych warunkach niż dotychczas. Ważna inwestycja została wykonana w Sędziszowej. Od podstaw powstał tam wielofunkcyjny dom kultury. Będzie on służył mieszkańcom tej miejscowości. Całkowita wartość zadania wyniosła niecałe 1 400 000 złotych. Było ono współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w kwocie prawie pół miliona złotych. Inwestycja swoim zakresem obejmowała wykonanie robót budowlanych, wykonanie instalacji sanitarnych oraz instalacji elektrycznej. Budynek jest obszerny. Znajduje się w nim wiele pomieszczeń do zagospodarowania. Wśród nich jest sala, która będzie służyła jako miejsce spotkań mieszkańców podczas różnego rodzaju imprez, wydarzeń czy zebrań. W budynku znajduje się także siedziba Ochotniczej Straży Pożarnej w Sędziszowej. Na ten cel przystosowane zostało pomieszczenie, gdzie znajduje się garaż, w którym stacjonuje wóz strażacki. Pracownie komputerowe w szkołach podstawowych na terenie gminy Bobowa zostały wyposażone w nowoczesny sprzęt komputerowy. Zakupionych zostało 95 sztuk wysokiej klasy komputerów wraz z monitorami i pełnowartościowym oprogramowaniem biurowym do szkolnych pracowni komputerowych. Do zarządzania tymi pracowniami zostało wdrożone oprogramowanie, które jest dodatkowo wyposażone w funkcje umożliwiające wykorzystanie pracowni komputerowych jako zaawansowanych pracowni językowych. Ponadto do wszystkich szkół zostały zakupione 43 sztuki 65-calowych monitorów interaktywnych wraz z komputerami stacjonarnymi do prowadzenia zajęć dydaktycznych. Zastąpią one tradycyjne tablice i kredę. Tam, gdzie była taka potrzeba, zmodernizowana została sieć teleinformatyczna.
Dzięki temu wszystkie klasy mają dostęp do internetu, co umożliwi planowane w roku bieżącym wdrożenie dzienników elektronicznych we wszystkich szkołach. Gmina Bobowa zainwestowała w najnowocześniejszy sprzęt, który charakteryzuje się wysokimi parametrami, a całość inwestycji wyniosła niemal 740 tysięcy złotych. Trwają prace w Bobowej oraz Jankowej, gdzie budowane jest oświetlenie uliczne, chodnik, a także parking. Planowany termin zakończenia prac to koniec czerwca bieżącego roku. Dzięki realizacji zadania powstanie nowy chodnik przy drodze powiatowej w miejscowości Jankowa, parking przy Domu Kultury w Jankowej, na którym będzie znajdowało się 28 miejsc postojowych oraz oświetlenie uliczne wzdłuż ulicy Węgierskiej z Bobowej do Jankowej. Zadanie jest współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Całkowity koszt inwestycji wynosi ponad 1 000 000 złotych, kwota dofinansowania to ponad 600 tysięcy złotych. Należy także wspomnieć o inwestycji, która jest obecnie w trakcie realizacji. Mowa tutaj o przebudowie placu targowego przy ulicy Grunwaldzkiej w Bobowej. Gmina Bobowa uzyskała na ten cel dofinansowanie w kwocie blisko 1,5 miliona złotych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020. W wyniku realizacji projektu powstanie wielofunkcyjny plac miejski z funkcją targowiska miejskiego do organizowania targów wraz z imprezami towarzyszącymi, wystawienniczymi i artystycznymi. Spowoduje to ożywienie społeczne i gospodarcze zdegradowanych terenów pokolejowych. Na tym kończymy podsumowanie inwestycji zrealizowanych przez samorząd gminy Bobowa w roku 2019. W dzisiejszym programie Przegląd Inwestycyjny to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.